Ten rodzaj rzeczy, że każdy wszystko usłyszy. I sanie w obłokach mknące, i gwiazdy na dach spadające, a wszędzie to ufne czekanie.
Wigilijna święta noc, od opłatka bije blask, ale gdzieś tam ulicami krążą ci, co są dziś sami.
Pusty talerz dostawiamy, może zbłądzą pod nasz dach. Wigilijna święta noc niesie łaskę w każdy dom.
Serca swoje otwieramy dla tych, którzy są dziś z nami, i z czułością wspominamy tych, co już odeszli stąd.
Szczęśliwych!
Kojących.
Przeżytych w zgodzie ze światem i z sobą samym.
Pełnych życia i miłości świąt Bożego Narodzenia.
Życzy dyrekcji, całemu gronu pedagogicznemu oraz Wam, koleżanki i koledzy, samorząd uczniowski.